Przedstawiciele powiatowych struktur Platformy Obywatelskiej przygotowują się do kampanii prezydenckiej. W przeprowadzonych prawyborach kandydatem Platformy na prezydenta został Rafał Trzaskowski. W spotkaniu w Gnieźnie uczestniczyli także przewodniczący i wiceprzewodniczący struktur PO regionu wielkopolskiego.
Jeśli chodzi o Platformę, jesteśmy przygotowani, mamy powołane sztaby we wszystkich powiatach, w 30 kilku powiatach. Telefony, adresy, wszystko czeka na moment startu, czyli na moment formalnego rozpoczęcia kampanii. Na razie oczywiście nic nie robimy, tylko myślimy o tym, jak dobrze potem działać. Więc przygotowujemy się oczywiście intelektualnie i logistycznie, natomiast pracę rozpoczniemy dopiero wtedy, kiedy na to będzie pozwalało prawo.
Rafał Trzaskowski jest naszym kandydatem, a my się organizujemy. Każdy powiat ma za zadanie wystawić trzyosobowy sztab, który już w tej chwili zacznie pracę na rzecz Rafała, a oprócz tego organizujemy się na wyjazd do Gliwic, gdzie będzie rozpoczęcie oficjalne kampanii Rafała.
Jesteśmy przygotowani, mamy powołany sztab, mamy powołane osoby odpowiedzialne, mamy zweryfikowane wszelkie bazy, a więc mamy kolejnych członków, których przyjmujemy do naszych struktur. Mamy 4 koła na terenie powiatu gnieźnieńskiego, rozrastamy się, ale też przygotowujemy się już do wyborów prezydenckich, a wcześniej prawybory, czy to, co mówiłem, święto demokracji. Dzisiaj już mamy kandydata i wszystkie ręce na pokład. Będziemy pracować, aby pan prezydent Warszawy został prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej. Taki jest nasz cel i tak będziemy dążyć do tego.
Kiedy tylko ogłoszony zostanie oficjalny start kampanii prezydenckiej, działacze Platformy ruszą na ulicę, by przekonywać wszystkich, że Rafał Trzaskowski to najlepszy kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej.
Chcemy pokazywać, że doświadczenie, wiedza, którą posiada pan prezydent, będzie dla dobra Polski mogła najbardziej być spożytkowana. To po pierwsze. Po drugie, współpraca, którą deklaruje ponad podziałami, to też ważny element. To, co umie posługiwać się, że tak powiem, na salonach europejskich, znajduje się bardzo dobrze. To kolejny element, który mówi o tym, żeby, i o tym trzeba mówić głośno, która cecha, która go kwalifikuje do bycia prezydentem. I o tym chcemy też mówić, docierać do ludzi i pokazywać właśnie te plusy, które ma prezydent, który ma znaczną przewagę nad pozostałymi kandydatami.
Będzie to kampania, która potrwa kilka miesięcy, więc będziemy na wiele fortepianów przekonywać, ale jedno wiemy na pewno. Rafał Trzaskowski gwarantuje to, że państwo polskie nie będzie pogrążone w takim zatrzymaniu, w takim boksowaniu, w takim marazmie, ponieważ będzie wreszcie prezydent, który będzie realizował pewną strategiczną politykę rządu. W tej chwili prezydent Duda niestety jest prezydentem destrukcji, a nie konstrukcji.
Wicemarszałek Senatu Rafał Grupiński spodziewa się kampanii na pewno niespokojnej i niekulturalnej.
Mimo pozoru, który próbuje tworzyć PiS, nasz główny konkurent, jeśli chodzi o wybory prezydenckie, to mimo tworzenia tego wrażenia obywatelskości kandydata, myślę, że każdy sobie zdaje sprawę, że kto cokolwiek wie o prezesie IPN-u, wie, że to jest jeden z najbardziej betonowych, jeśli chodzi o poglądy, jedna z najbardziej betonowych, jeśli chodzi o poglądy postaci tego środowiska Prawa i Sprawiedliwości, obok byłego ministra Czarnka, czy obok przewodniczącego Krajowej Rady Radiofonii Świrskiego. Tutaj Nawrocki mógłby konkurować śmiało, jeśli chodzi o takie bardzo, bardzo twarde i zachowawcze poglądy. Więc myślę, że i kampania nie będzie łagodna, mówiąc, jeśli Państwo pytacie o to, jaki będzie miała przebieg kampanii, czy ona będzie kulturalna i tak dalej. Spodziewam się dosyć, powiedziałbym, że obrazowego, a jednocześnie dosyć drastycznego ringu, na którym się spotkają konkurenci.
Podczas spotkania lokalnych członków PO poseł Tomasz Nowak przedstawił także sytuację Pojezierza Gnieźnieńskiego, gdzie wciąż mamy do czynienia z opadającym stanem wód w jeziorach.
W tej chwili z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji mamy z jednej strony 120 milionów złotych, ale z drugiej strony mamy czas, który biegnie, a który musiałby być sprawnie skuteczny poprzez przygotowanie stosownych decyzji administracyjnych, a według RZGW tego czasu może nam zabraknąć. A chodzi o zatłaczanie wody z Warty do odkrywki Jóźwin 2B po to, ażeby poziom wody w całym tutaj Pojezierzu podniósł się. Zależy nam na tym bardzo, dlatego będę organizował okrągły stół poświęcony temu problemowi, który zgromadzi wszystkich interesariuszy, łącznie z Wodami Polskimi, łącznie z PAK-iem, łącznie z samorządami. Tutaj bardzo aktywny jest w tej chwili Stowarzyszenie Powidzki Park Krajobrazowy. Także liczę na to, że tutaj z nimi wspólnie też coś w tej sprawie zrobimy, ażeby słowo stało się ciałem, a pieniądze, które są z Unii Europejskiej, zostały wykorzystane. Mamy do wyboru dwie ścieżki. Albo będziemy czekać, aż nastąpi samoczynne napełnienie się odkrywek w momencie, w którym zostaną one opuszczone i będzie ten poziom wody wzrastał w naturalny sposób, albo temu procesowi pomożemy. Jeśli temu procesowi pomożemy, to będzie kwestia 5-10 lat, a jeśli temu nie pomożemy, no to będzie kwestia 30 lat, a na takie oczekiwanie długie nas nie stać.
W spotkaniu zorganizowanym w auli Wielkopolskiego Samorządowego Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego udział wzięła większość członków lokalnych struktur ugrupowania.